W każdy wtorek nowe wydanie Tygodnika Ciechanowskiego. W aktualnym numerze przeczytacie Państwo między innymi Pieskie życie wiejskiego Burkę.
Fafik, Reksio, Sonia, Mruczuś. Kochamy nasze zwierzaki. Dla wielu ludzi psy czy koty nie są tylko hodowanymi zwierzętami, ale prawie członkami rodziny. Niestety, nie wszystkie psy trafiają do dobrych domów i odpowiedzialnych właścicieli. O psach trzymanych na łańcuchach, w podłych warunkach wciąż słyszy się niestety często. Ciągnięcie psa przywiązanego do samochodu to już ekstremum, ale i takie sytuacje się zdarzają.
Prace domowe. Potrzebne czy nie?
Stanowią jeden z wątków dyskusji publicznej dotyczącej edukacji. Są tematem listów pisanych przez rodziców i uczniów, kierowanych do Ministerstwa Edukacji Narodowej czy Rzecznika Praw Dziecka, w których nadawcy zwracają uwagę na przeciążenie dzieci i młodzieży. Prace domowe czy są potrzebne, czy nie są? Zapytaliśmy o to naszych czytelników. Zapraszamy do lektury.
WOŚP zagrał po raz 32.
Za nami 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Grało 1680 sztabów, w tym 101 zagranicznych. Były aukcje internetowe, koncerty, pikniki i wydarzenia sportowe i tradycyjne światełko do nieba. Finał WOŚP to także prawie 120 tysięcy wolontariuszy i wolontariuszek. A wszystko to dla zdrowych płuc. Jak grała orkiestra na północnym Mazowszu? Ile zebrano pieniędzy?
Czy mieszkanie to luksus?
Własne cztery ściany. Marzenie niemal każdego młodego człowieka. Niestety nie dla każdego jest osiągalne. Jeśli ktoś już się decyduje na zakup nieruchomości, ma świadomość, że następne 25-30 lat będzie żył z kamieniem u szyi. Czy jednak lepszy jest wynajem i spłacanie kredytu za kogoś?
Te i inne informacje przeczytacie Państwo na łamach Tygodnika Ciechanowskiego.